Dziś widzicie na zdjęciu taką moją wiertarkę stołową. Miałem kiedyś rumuńską, no i kupiłem taką z Castoramy za 200 zł. Tu taka jest jakaś osłonka plastikowa przed wiórami, no ale co ona? Ona osłaniałaby praktycznie tylko uchwyt wiertarski, a nie tam, gdzie wiertło i gdzie byśmy wiercili. Delikatnie szpilki, bardzo lekka, mała. No zaleta jest tego, że ona jest na 220. Gilza, bardzo mało wierciłem w niej. Luz na gilzie jest od samego początku, także o, widzicie, jak się ręką rusza, to buja się. Jak wiercę coś, to odgina się cały słup. Bardzo delikatna ta wiertarka. Silnik ma takie S2, że popracuje 15 minut, trzeba wyłączyć, bo można by było smażyć jajka. Bardzo cienkie, delikatne paski ślizgają się podczas wiercenia, szczególnie dużymi wiertłami. Pisze, że do FI 16, jak by mogła wiercić, to maksymalnie myślę, że dziesiątką. No bardzo słaba i drugi raz na pewno bym takiej nie kupił. A mam inne, dlatego ją tak tylko trzymam, także mam frezarki, mam tokarki, także ona jest tylko taka awaryjnie w slojówku. Ona jest do, jak to się mówi, do małych wierteł przystosowana. No uchwyt to ma do 16, także no to jest na plus tej wiertarki. A wracając do silnika, po 15 minutach trzeba wyłączyć, odczekać, aż ostygnie i tak producent, sprzedawca pisze w instrukcji. No i Castorama sprzedawała coś takiego. No dodatkowo ona jest bardzo lekka, nie wiem, czy ona ze 30 kg, 40 to maksymalnie pewnie waży to wszystko. Także kilogram 5 zł, no to <laughs> dobra cena, także porównując. Kiedyś chciałem używać ciągłej pracy, to ustawiłem dwa wiatraki na silnik, no to mogłem pracować dłużej. Nie nagrzewał się wtedy ten silnik tak bardzo. Nie wiem, czego ten silnik nie odprowadza ciepła. No przydatny jest tutaj ten stolik, tutaj co jest taki góra-dół, jest bardzo lekki, no ale jednocześnie jest bardzo gibki i się odgina. No może tutaj coś tej rurze jest, coś ona jest za cienka, cienkościenna i dlatego to się odgina. Także mówię, nie polecam wam, nie kupujcie tych najtańszych, chociaż czasami słyszałem, że i te po 600 czy 800 zł, to one też wcale nie są lepsze. Także jak ktoś kupi, to wtedy się może oszukać. Także dziękuję.